Dzień dobry, witajcie, cześć. W dzisiejszej Ewangelii apostołowie po prostu się pokłócili. O co? A o to, że Jakub i Jan nie mniej, ni więcej poprosili Jezusa o to, żeby w Jego królestwie mogli rządzić. Oczywiście, jak pozostali apostołowie to usłyszeli, bardzo się na nich zdenerwowali, ponieważ niektórzy z nich również chcieli zarządzać w przyszłym królestwie Jezusa Chrystusa. Pan Jezus oczywiście musiał ratować całą sytuację i wyjaśnił apostołom, że w Jego królestwie najważniejsi będą ci, którzy będą po prostu potrafili służyć. Nie ci, którzy będą zarządzać, uciskać innych swoją władzą. Nie. Ci, którzy będą w stanie innym pomagać. Jakie lekcje możemy wyprowadzić z tej dzisiejszej Ewangelii? Oczywiście każdy z nas może znaleźć tam lekcje tylko dla siebie. Ale ja bym chciał zwrócić uwagę na kilka aspektów. Po pierwsze, możemy Panu Jezusowi zadać każde, ale to dokładnie każde pytanie, nawet najbardziej głupie. Możemy Mu zadać pytanie, niekiedy nawet bezczelne. Pan Jezus każde z naszych pytań, choć ma ogromne poczucie humoru, potraktuje poważnie. Jesteście uczniami, jesteście dziećmi, być może niektórzy są studentami i zadawanie pytań czasami jest dla nas trudne. Zastanawiamy się, zadać pytanie nauczycielowi, zadać pytanie mamie, zadać pytanie tacie, czy to się opłaca, a jak potraktują moje pytanie, czy się nie ośmieszę. Wiecie, jak to jest? To nie jest takie proste zadawać pytania. U Jezusa każde pytanie jest potraktowane poważnie. Nawet to najbardziej bezczelne, nawet to najbardziej zuchwałe. Ale uwaga! Jak zadajemy pytanie Jezusowi, trzeba, aby nasze serca i nasze umysły były otwarte na odpowiedź, której zupełnie nie oczekujemy, której się zupełnie nie spodziewamy. Myślę, że ta odpowiedź Jezusa, że w Jego królestwie nie ci, co są na czele, co po prostu zarządzają, są najważniejsi, ale ci, którzy potrafią służyć. Ci są tak naprawdę królami. Dlatego też y, dzisiaj chciałbym zachęcić siebie i y, was, żebyśmy zadawali Jezusowi wszystkie pytania, które Mu nurtujemy. Na przykład jedno pytanie na jedną modlitwę. Ale z drugiej strony, jeżeli już zadaliśmy Mu to pytanie, trzeba, żebyśmy byli otwarci na odpowiedź, której możemy się zupełnie nie spodziewać. I tej otwartości sobie i wam życzę z całego serca. Do zobaczenia.